Rossmann, dziewczyny, i mały przeglądzik, chodźcie. Patrzcie, jakie nowości. W Rossmannie lecimy. A chodźcie. Jakieś lustro stojące. To. W dwóch kolorach. Za dziewiętnaście na promce, to. Wszystko na promce. No to fajnie. Przywitajcie, jesteśmy w Rossmannie i robimy sobie przegląd nowości. Zestaw ręczników dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tylko takie? To, tylko takie. Turbany szesnaście. Jeszcze taki kolorek. Ewentualnie złoto. A nie, to jest jakiś zestaw trzech sztuk. Turban i dwie gumki. O, nieźle. To. W sensie czepek, nie? dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobra, to po kolei. dwanaście, trzy wałki to są trzy. To ładny kolor, nie? Mhm. Aha, to jest do loków. Ten pasek do kręcenia. dziewiętnaście? Tak, dziewiętnaście. Brązowe wybrane. Mhm. Ale są jeszcze różowe. O, takie. No brązowe fajniejsze, nie? Zobaczcie. Zdecydowanie. Też brałabym brązowe. Mhm. I? Aha, jeszcze taki fajny zestaw wałków. W takiej kosmetyczce za dziewiętnaście. Te dwanaście, tu dziewiętnaście. No to chyba ten fajniejszy, nie? Ta. Zapakowane od razu. Mhm. I relaksująca opaska na oczy. Aha, dobra. Czyli to wszystko pod kolor, zobaczcie. O, można sobie dobrać z ręcznikiem, z turbanem i z tą taśmą do loków. No fajnie. No. Wejdzie. Wejdzie. O, jak coś to taki kolorek. Ktoś otwierał, to i my skorzystamy. Jakieś pojemniczki szklane? Szklane, no. czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jaka to jest pojemność? Dobra, nie widzę. Ale taki. Ewentualnie taki. tysiąc czterdzieści mililitrów. Aha, a tu osiemset, dobra. Też czternaście. Termosiki. Czekajcie, przekicam. Kicaj, babo, kicaj. trzydzieści cztery złote. Ładny ten brąz, co? Ta. Półlitrowa. Ewentualnie różowa. Dalej dziewięćdziesiąt dziewięć. Podświetlone lusterko. To. To. Czekajcie, bo nie widzę, nie?
Dobra, nie doję, że takie małe są te litery. I tu też nie widzę. Lusterko podróżne. No dobra. <laughs> dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Okej. A tu? Urządzenie łagodzące bóle i skurcze. O, ciekawe, jak to działa. Która miała, albo która ma i używa. O, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Na bóle i skurcze, no ciekawe. No tutaj takie etui. Na cokolwiek się chce.
Asystent proszony o podejście do kasy samoobsługowej.
Taki kolorek. pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Wszystko na promce.
Kasjer proszony o podejście do kasy.
Ewentualnie taki. No. W tym złocie to tak o. Pod te zestawy, nie? To. Co to są? Termoforki. Seria? Świetna. dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie wytrzymam. Jaka to jest pojemność? trzysta mililitrów. Taki. Ewentualnie taki. No mega. Podoba mi się. I co tu jeszcze? Jakieś szczotki, ale wybrane. Z lusterkiem. Tutaj też wybrane. sześć złotych. A jaka cena? dziewięć złotych była, jak coś i pięć. Mhm. Fajne gumki. trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Wszystko pod kolor, dziewczyny, zobaczcie. O. I neony siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Kabel U S B to jest ta. No i kokardki. Ach, wzięły mi się dwie zachłannie. <laughs> dziewięć złotych. dziesięć, no. To jest na takiej spineczce. Ewentualnie. O, ten ładny, co? Fajny kolor. Który fajniejszy? Nie wiem. Porówno wybrane. <laughs> Więc dylemat jak coś. Okej. Jakieś kosmetyczki. trzydzieści dziewięć złotych. Mhm. Zestaw pędzli do makijażu. Taki podróżny. dziesięć złotych. Seria. Ciekawe, czy warte te pędzle.
Kasjer proszony o podejście do kasy.
Uwagi. Która ma? Napiszcie. I czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Słodziutki ten zestaw, no. Z gąbeczką.
Lusterko. siedem dziewięćdziesiąt dziewięć i szczotka, nie? To. Mhm. A kolory jakie? Jeszcze czarna. Mhm. I lusterko w etui. Mhm. siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Tylko takie kolory? Nie, różne. O. W sensie dwa. <laughs> cztery złote.
Kasjer proszony o podejście do kasy.
I jeszcze sobie zobaczymy tutaj takie fajne zestawy. Teraz pięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli dyszkę niżej. Fajne kolorki, nie? No. Może tak najadę, nie? O, która zainteresowana sobie stopuje. Mhm. I jeszcze tutaj. Ile? pięćdziesiąt dziewięć. O. I tyle. Dobra. Mamy to. To jakieś takie kosmetyki też na wyprzedaży. Jest błyszczyk? Chyba tak. Ale jak to cenowo? O, tak. I róża. Jakaś gąbeczka. Fajna ta gąbeczka, nie? No. Ale nie wiem, nie mam ceny. To jest długopis, tak? Nie, to, są, to jest kredka, babo. <laughs> Wielofunkcyjna kredka do brwi. Długopis. No dobra, no wygląda jak długopis. Ciekawa, co? Nie miałam nigdy.
Kasjer proszony o podejście do kasy.
Ciekawe ile? Gdzieś tu jest cena, ale, ale nie wiem, która. I jeszcze taki pędzelek z kredką. To, to co? Wszystko, wszystko. To lecę jeszcze tak. A nie, jeszcze tutaj coś mamy. czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale to jest milutkie w dotyku. Wszystko wybrane. Nie, to chyba jeszcze coś jest. Fajne te kosmetyczki. Jeszcze są brązowe, ale brązowe widzę, nie cieszą się takim wzięciem. Ta czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Co to jest?
Kasjer proszony o podejście do kasy.
Organizer. Ale o, da się. Na biżuterię i kosmetyki. osiemdziesiąt trzy złote za sto dziewiętnaście. Fajne? Nie wiem, jak go pokazać bardziej, ale o tak. Przyjadę, co? Dobra, i Idziemy dalej, chodźcie. Fajne, kolorowe. Już wychodzę, dziewczyna. A nie mam ceny. Ale przejadę. Ładne, nie? No. Chcemy tutaj coś? Nie, dobra. Znamy wszystko. To, to lecę dalej. W sensie, że już wychodzę. <laughs> Dobra, idę, dziewczyny. Fajnego dnia wam życzę. Cześć. Dzień dobry.